Czy gdybyś leżał na łożu śmierci i miał 10 minut życia, to czy to, co cię teraz stresuje, miałoby znaczenie?
If you were on your deathbed and had 10 minutes to live, would what's stressing you now matter? Well, no. Well, the great trick is bring that here into the now and don't let it matter now.
No cóż, nie. Wielka sztuczka polega na tym, aby przenieść to do teraz i nie pozwolić, by miało to znaczenie teraz.
Oh, what she said about me, it was disgusting.
Och, to co powiedziała o mnie było obrzydliwe.
Doesn't matter.
Nie ma to znaczenia.
She'll say something else tomorrow.
Jutro powie coś innego. Jakie to ma znaczenie?
What does it matter? All it matters is we are consciousness having an experience.
Liczy się tylko to, że jesteśmy świadomością, która ma doświadczenie. I wiemy, że nasza świadomość ma doświadczenie.
And we know that we're consciousness having an experience.
I branie odpowiedzialności jest braniem władzy z powrotem.
And taking responsibility is taking power back.
Tak naprawdę cały czas wyrażamy energetyczną, wibracyjną wersję nas samych.
Actually, we are expressing an energetic, vibrational version of us all the time.
To się nazywa wibracjami.
It's called vibes.
Jeśli moglibyśmy wejść na naprawdę głęboki poziom, zdalibyśmy sobie sprawę, że to, co nazywam magnetycznym przyciąganiem, tak naprawdę tworzy naszą rzeczywistość przez cały czas.
And if we could get into a real deep level of it, we'd realize what I call this magnetic attraction is actually creating our reality all the time.
I manipulatorzy to wiedzą.
The manipulators know that.
Jeśli mogą wprowadzić w pewne stany bycia, pewne stany stresu, pewne stany strachu, wiedzą, że robiąc to, będziecie generować częstotliwość wibracyjną tych stanów emocjonalnych i będziecie przyciągać do siebie inne tonące energie innych stresujących, strachliwych stanów emocjonalnych.
If they can bring you into certain states of being, certain states of stress, certain states of fear, they know that by doing that, you are going to generate the vibrational frequency of those emotional states, and you are going to draw other sinking energies, other stressful, fearful, emotional states towards you.
I dlatego tak naprawdę tworzą waszą rzeczywistość poprzez manipulowanie waszym stanem bycia. Oni wiedzą, jak to działa.
And therefore, they are actually creating your reality by manipulating your state of being.
I jeśli weźmiemy odpowiedzialność, jak powiedział Carl Jung, ludzie zrobią wszystko, nieważne jak absurdalne, aby uniknąć konfrontacji z własną duszą.
They know how this works. And if we take responsibility, as Carl Jung said, people will do anything, no matter how absurd, in order to avoid facing their own soul.
Ale jeśli powiemy, jestem odpowiedzialny za to, co tworzę, co jest we mnie, że to wciąga, bierzesz odpowiedzialność i to, co mówisz, to mam moc kontrolowania mojej rzeczywistości.
But if we say, I am responsible for what I am creating, what is it about me that's pulling this in?
Muszę tylko wziąć odpowiedzialność za to, co się dzieje, a następnie uświadomić sobie, dlaczego tak się dzieje i wraz z tym uświadomieniem zmienia się częstotliwość wibracji, którą nadaję i przestajemy wciągać tego typu rzeczy do naszego życia.
You take responsibility, and what you're saying is, I have the power to control my reality. I've just got to take responsibility for what's happening and then realize why it's happening. And with that realization, the vibrational frequency I'm broadcasting changes, and we stop pulling that kind of thing into our lives anymore.
Zmieniliśmy naszą rzeczywistość.
We've changed our reality. When you go through a change of state of consciousness, state of awareness, state of perception, then many people go out of your life that were in before and other people come in.
Kiedy przechodzicie przez zmianę stanu świadomości, stanu uświadomienia, stanu postrzegania, wtedy wielu ludzi odchodzi z waszego życia, którzy byli w nim wcześniej, i przychodzą inni ludzie. Zmiany zachodzą w waszym życiu. Niektórych z nich nie lubicie, ale to, co jest, to po prostu stare życie stworzone przez stare pole energetyczne, stworzone ze starego postrzegania, rozpada się, więc może wejść inne.
Changes happen in your life. Some of them you don't like, but what it is, it's just the old life created by the old energy field, created from the old perception, breaking down so another one can come in.
I tak się dzieje, bo kiedy zmieniamy się, nasza energia się zmienia, a co za tym idzie, zmienia się to, co przyciąga, bo to my mamy kontrolę, jeśli tylko zdamy sobie z tego sprawę i odbierzemy ją z powrotem.
And it happens because when we change, our energy changes, and therefore what it Attracts changes because we are in control if only we realize that and take it back.
I to jest ciekawe. Kiedy zaczynasz zmieniać swoje postrzeganie i chcesz być duchowy, jak to się mówi, to co dzieje się w twoim umyśle, to teraz chcę być duchowy, wszystko się zmieni i będę szedł liściastymi alejkami z małymi nimfami i motylami,
And it's interesting, when you start to change your perception and you want to be spiritual, as they say, what kind of goes on in your mind is, now I want to be spiritual, everything's going to change, and I'm going to go down leafy lanes with little nymphs and butterflies are going to drop on my arm, and it's going to be lovely because I'm spiritual now.
będą spadać na moje ramię i będzie pięknie, bo teraz jestem duchowy. I co się dzieje? Często w twoim życiu rozpętuje się piekło, którego nie miałeś na myśli.
And what happens? All hell often breaks loose in your life. It bloody well did in mine.
I co się wtedy dzieje, to myślimy, że jest to duchowość.
And what happens then
2 lata tej mojej świadomości podróży pomyślałem, że jeśli to jest duchowość, której możesz się trzymać, to nie jest to zabawa, ponieważ wszystko w moim życiu się rozpadło.
is we think if this is spirituality, 2 years into this journey of mine, conscious journey, I thought if this is spirituality, you can stick it. This is no fun. Because everything in my life broke down.
Ale jeśli zrozumiemy, co się dzieje, wtedy ból związany z tym załamaniem może być bardzo zmniejszony, ponieważ to, co wysyłamy przed zmianą, jest w naszych polach wibracyjnych, które przyciągają pewne pola wibracyjne z powrotem, które nazywamy życiem, ludzie, miejsca, sposoby doświadczenia życia.
But if we understand what's happening, then the pain of that breakdown can be very, very much diminished. Because what we're putting out before the change is in our vibrational fields that attract certain vibrational fields back, which we call a life, people, places, ways of life, experiences.
Kiedy zmieniamy i przesuwamy naszą świadomość, istnieje ten punkt przejściowy, w którym stara konstrukcja, konstrukcja wibracyjna zaczyna się rozpadać, aby nowa mogła wejść.
When we change and shift our consciousness, there is that transitional point where the old construct, vibrational construct, starts to break down so the new one can come in.
A jeśli stary nie rozpadnie się, to nowy nie może wejść. I wtedy przeżywamy to jako piekło rozpętane w naszym życiu.
And if the old one doesn't break down, the new one can't come in.
Ale tak naprawdę to stare się rozpada, więc może być.
And at that time, we experience it as all hell's breaking loose in our lives.
I na poziomie zbiorowym to jest to, czego teraz doświadczamy.
But what's actually happening is the old is crumbling so the new can be.
Doświadczamy rozpadu starego kolektywnego porządku, gdy ta zmiana wibracyjna postępuje.
And on a collective level, that is what we're experiencing now.
I wydaje się, że świat się rozpada.
We're experiencing the breakdown of the old collective order as this vibrational change moves on, and it seems as if the world's falling apart.
To, co daje nam możliwość, to wyrwanie się ze zniewolenia starej struktury, starego systemu i zbudowanie innego, postawienie innego na jego miejscu.
What it gives us the opportunity to do is to break out of the enslavement of the old structure, the old system, and build another one, put another one in its place.
I hope you enjoyed today's segment.
Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy odcinek. W dzisiejszym odcinku David powiedział, że wszystko, co ma znaczenie, to fakt, że jesteśmy świadomością mającą doświadczenie.
In today's segment, David said that all that matters is that we are consciousness having an experience.
Dlatego nie pozwól, aby to doświadczenie dyktowało Ci, jak masz żyć.
Therefore, do not let the experience dictate how you live your life.
Zostaw komentarz w sekcji komentarzy o tym, co myślisz o dzisiejszym odcinku i mam nadzieję, że Ci się podobało.
Leave a comment in the comment section about what you think about today's segment, and I hope you enjoyed it.
Do zobaczenia w następnym.
See you in the next one.